Czy w osobach wierzących może zrodzić się chora zazdrość? Może, jak najbardziej. Dzisiejsza Ewangelia to pokazuje, że faryzeusze uczeni w piśmie, czyli ci, którzy byli najbliżej jednego Boga w synagodze, mają wyrzut wobec Jezusa, że idzie do domu na posiłek do Zacheusza, do celnika, że w ogóle z nim rozmawia. Jezus nie stroni od żadnego człowieka. Możesz być bardzo blisko Jezusa, możesz być w wielkim oddaleniu od Jezusa. Możesz Go wielbić albo możesz Go nienawidzić. Jezus zawsze będzie dawał szansę człowiekowi. Rzeczywiście w swojej wolności będziemy decydowali, czy chcemy z Nim rozmawiać, czy chcemy być blisko Niego, czy chcemy w Niego wierzyć, czy uznamy Go jako Boga, czy tylko zwykłego, mądrego człowieka. Ale Jezus daje szansę każdemu człowiekowi. Pójdzie na posiłek do babci z róży różańcowej i pójdzie do największego ateisty. Będzie przy każdym człowieku. I potem ten człowiek, każdy człowiek decyduje.